Dzień dobry, moi kochani. Tak, wiem, dawno nie było konkursu, wreszcie muszę go zrobić. Mam aż konkurs na dwie rzeczy. Związany ze mną i z cytrynami, no i oczywiście z lemoniadą, nie? Bo nie wiem, odbiło mi i kocham teraz lemoniadę. Nie pytajcie. Albo rysunek dla mnie, po prostu najlepiej. Ogólnie bym wolała intro. Intro i rysunek musi być związane ze mną i z Maxem oczywiście, no bo tak. Nie pytajcie, czemu mamy taki kolor włosów. Jak chcecie mnie i Maxa dokładnie odwzorować, chociaż muszę wam pokazać, jak wyglądamy, nie? Tu macie, jak nas zrobić. Najpierw mnie oczywiście. To tyle. Czekam na pracę. Ta, zapomniałam. Patrzcie w opis, to będzie wszystko dokładnie o konkursie. Pa, pa, moi kochani, czekam na pracę.